Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Jak tanio i sprytnie dostać się z lotniska w Nicei do centrum miasta? Większość powie, to proste, wystarczy wsiąść na terminalu w tramwaj L dwa. Ale uwaga, automat na lotnisku sprzeda Ci tylko bilet w zestawie za dziesięć euro, pięć euro w jedną stronę i pięć euro za powrót. A to niekoniecznie najlepsza opcja. Mało kto wie, że tramwaj L dwa na odcinku między terminalami a dworcem autobusowym kursuje całkowicie za darmo. I tu robi się ciekawie. dziewięćdziesiąt procent informacji w internecie mówi, że bezpłatny przejazd obowiązuje tylko między terminalami. Tymczasem zgodnie z oficjalną stroną lotniska darmowy jest także trzeci przystanek, dworzec autobusowy. Co robimy? Wysiadamy na dworcu autobusowym i przesiadamy się w pociąg, autobus lub tramwaj. Czyli wysiadamy z tramwaju, w automacie kupujemy bilet za euro siedemdziesiąt plus do, jednorazowo dwa euro za kartę, którą można później doładować. Chcesz oszczędzić jeszcze więcej? Użyj aplikacji mobilnej. Bilet kupisz online bez potrzeby posiadania karty. Wystarczy zeskanować telefon przy wejściu do pojazdu. Bilet ważny jest siedemdziesiąt pięć minut, więc spokojnie możesz się przesiadać. A na koniec perełka. Tramwaje w Nicei jeżdżą bez trakcji i bez trzeciej szyny. Nowoczesne, ekologiczne i ciche. Idealne dla klimatycznego śródziemnomorskiego miasta. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak działa ta technologia, napisz w komentarzu tramwaj.